Były prezydent Francji Nicolas Sarkozy rozpoczął odbywanie kary więzienia. We wtorek dwudziestego pierwszego października polityk stawił się w znanym paryskim zakładzie karnym La Santé. To początek jego pięcioletniego wyroku. Przypomnijmy, że Sarkozy został skazany we wrześniu. Sąd uznał go za winnego w głośnej sprawie dotyczącej nielegalnego finansowania jego zwycięskiej kampanii prezydenckiej z dwa tysiące siódmego roku. W procesie dowiedziono, że kampania była finansowana ze środków powiązanych z reżimem libijskiego dyktatora Muammara Kaddafiego. We wtorek rano, tuż po godzinie dziewiątej, Nicolas Sarkozy wyszedł ze swojego domu w Paryżu. Towarzyszyła mu żona Carla Bruni. Były prezydent, eskortowany przez funkcjonariuszy policji, udał się bezpośrednio do zakładu karnego, aby rozpocząć odbywanie kary. Przed domem polityka od wczesnych godzin porannych gromadzili się jego zwolennicy. Francuski dziennik Le Monde donosi, że niektórzy przynieśli ze sobą oprawione portrety byłego prezydenta. Kiedy Sarkozy opuszczał posiadłość, tłum skandował Nicolas, Nicolas, uwolnić Nicolasa. Wcześniej w geście wsparcia zebrani odśpiewali także francuski hymn narodowy. Były prezydent nie trafił do zwykłej celi. Został umieszczony w specjalnym skrzydle Q B cztery. Jest to oddział przeznaczony dla osób, które wymagają szczególnej opieki lub ochrony. Skrzydło to składa się z zaledwie dziewiętnastu cel i posiada własny, wydzielony plac spacerowy, co ma zapewnić bezpieczeństwo osadzonym. Sarkozy będzie miał tam również dostęp do siłowni oraz więziennej biblioteki. Zasady panujące w tym skrzydle stanowią, że więźniowie przebywający w odosobnieniu mogą wychodzić z celi tylko na jeden spacer dziennie i muszą odbywać go samotnie. Personel więzienia, który wypowiedział się dla mediów anonimowo, przekazał, że Sarkozy ma mieć całkowity zakaz rozmów z prasą. Były prezydent Francji został osadzony w jednoosobowej celi. Ma ona powierzchnię dziewięciu metrów kwadratowych i zakratowane okno. Cela jest wyposażona w podstawowe sprzęty, małą kuchenkę, lodówkę oraz własny prysznic. Sarkozy będzie miał także do dyspozycji telefon stacjonarny, ale będzie mógł dzwonić tylko na wcześniej zatwierdzone numery. Sprawa nie jest jednak jeszcze całkowicie zamknięta. Prawnik Sarkoziego, Christophe Ingrain, poinformował media, że złożono już wniosek o zwolnienie polityka. Sędzia sądu apelacyjnego ma teraz dwa miesiące na rozpatrzenie tego wniosku i podjęcie decyzji o ewentualnym zwolnieniu byłego prezydenta z więzienia. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie na natemat kropka p l i w naszych innych filmach.